W najbliższym czasie rozpisany ma zostać przetarg na budowę pierwszego w Ostrzeszowie miejskiego żłobka. Placówka powstanie dzięki dotacji z programu Maluch Plus w wysokości miliona trzystu dwudziestu tysięcy złotych. Umowa potwierdzająca jej przyznanie została podpisana w Wielkopolskim Urzędzie Wojewódzkim w Poznaniu. Środki z tego samego źródła trafiły też do Gniezna, Osiecznej, gminy Ostrów Wielkopolski i Wielenia. Łącznie wszystkie przyznane dofinansowania na kwotę ponad siedmiu milionów złotych pozwolą stworzyć ponad dwieście pięćdziesiąt miejsc w żłobkach. Dotacja dla Ostrzeszowa jest drugą najwyższą w skali województwa.
Dla nas ta inwestycja była kluczowa nie tylko dlatego, że zapewniamy dodatkowe miejsca właśnie dla naszych maluchów, ale też jeśli chodzi o lokalizację. Większość tych instytucji mieści się jednak po drugiej stronie miasta, więc chcieliśmy zwiększyć tą ofertę również dla mieszkańców między innymi osiedla Kwiatowego i, i terenów tam przylegających. Więc myślę, że lokalizacja samego żłobka naprawdę została pomyślana bardzo dobrze. Będzie to budynek parterowy, więc też nie jest to aż taka inwestycja, która w tych czasach kryzysu nie pozwoliłaby nam finansowo sprostać zadaniu, a dofinansowanie na poziomie prawie siedemdziesiąt procent no jest znaczną pomocą.
Żłobek zlokalizowany będzie na ulicy Łąkowej, przylegając bezpośrednio do budynku przedszkola numer pięć Słoneczny Zakątek.
Jest to budynek, który będzie stanowił w istniejącym budynkiem przedszkola ciąg komunikacyjny będzie połączony łącznikiem i mamy zaplanowane wybudowanie w budynku dwie, dwóch, dwie sale żłobkowe oraz jedną taką dużą salę świetlicową do spotkań z rodzicami i różnych okolicznościowych uroczystości. W sumie żłobek i ta część dobudowana będzie przygotowana na przyjęcie czterdziestu dzieci. Widzimy, że to zapotrzebowanie w, w zakresie opieki nad dziećmi w wieku do lat trzech jest duże i gmina tutaj na pewno ma do zrobienia jeszcze coś. W tej chwili w tej strukturze, która funkcjonuje, mamy cztery niepubliczne żłobki i ta ilość miejsc wynosi w tej chwili około stu trzydziestu sześciu, ale przypomnę, że to są, to są miejsca w żłobkach niepublicznych, włącznie z grupą żłobkową, która w tej chwili znajduje się w przedszkolu numer jeden, w, czyli, czyli ilością dzieci dwadzieścia pięć.
Nie jest jednak wykluczone, że w przyszłości liczba miejsc ulegnie zwiększeniu. Według planu gmina dołoży do inwestycji z własnego budżetu nieco ponad pół miliona złotych. Decydujące znaczenie będą jednak miały wyniki przetargu. Musi on zostać rozpisany jak najszybciej, ponieważ zgodnie z zapisami umowy na dofinansowanie budowa nie może trwać dłużej niż do końca bieżącego roku.
My przygotowywaliśmy się już do tej inwestycji, można powiedzieć, że od ostatniego kwartału ubiegłego roku. Dokumentacja projektowa już była wykonywana. Ona jest przygotowana i gotowa również do, do Do, do przedstawienia w przetargu.
Dzieci pojawią się w nowym żłobku najprawdopodobniej we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po zakończeniu robót budowlanych konieczne bowiem będzie uzyskanie wszelkich pozwoleń, dopełnienie wymogów formalno-prawnych i wyposażenie obiektu. Pozostając w temacie opieki nad najmłodszym pokoleniem, warto zapytać o sytuację w ostrzeszowskich przedszkolach.
Myślę, że tutaj jest sytuacja stabilna. Troszkę było zamieszania spowodowanego kilka lat temu z tym zatrzymaniem dzieci sześcioletnich i, i w przedszkolach, ale w tej chwili jest ona stabilna. W tym roku pierwszy raz przeprowadzona rekrutacja elektroniczna zakończyła się dobrze. Mieliśmy piętnaścioro tylko dzieci, które nie zakwalifikowało się do wybranych przedszkoli przez rodziców, ale po wskazaniu wszystkie z tych dzieci, można nawet powiedzieć, że część rodziców zrezygnowała, że do, dokładnie jedenaścioro dzieci uzyskało miejsca w przedszkolu po wskazaniu i ta sytuacja jest ustabilizowana. Oczywiście jest tutaj też jeszcze trochę do zrobienia w terenach wiejskich, ale
Do tej pory były tylko oddziały przedszkolne poza Rokaszycami, więc ta zmiana już w zeszłym roku weszła w Siedlikowie w życie, gdzie wprowadziliśmy pełnowymiarowe przedszkole i docelowo nawet warunki ustawowe wymuszają, żeby takie przedszkola pełnowymiarowe powstawały.
Władze samorządowe zapowiadają, że będą dokładać starań, by oferta dla rodziców chcących pozostać na rynku pracy była jak najszersza.